Dzień dobry, witam Was serdecznie. Żujemy słowo. Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas wybaw od złego. No ciekawe to wezwanie, ciekawa ta prośba. Ona nas prowadzi do miejsca, w którym spotykając się z Bogiem, prosimy Go o to, aby On nie dopuścił do tego, abyśmy ulegli pokusie. Tak dzisiaj zastanawiałem się nad tym Słowem Bożym, to taka ciekawostka mi przyszła, że każdy człowiek ma wolną wolę. I teraz można by było tak pomyśleć, że to od nas zależy, że będziemy chodzić w zwycięstwie, że to od naszych decyzji zależy, że będziemy chodzić w zwycięstwie. Od naszej decyzji zależy, czy przyjdziemy do Boga. Od naszej decyzji zależy, czy będziemy w Nim trwać, czy będziemy czuwać, ale tu coś jest ukrytego więcej. Pewność, że nie upadniemy, tak jak święty Paweł mówi, stoisz, bacz, byś nie upadł, jest tylko w Bogu. Ja w sobie nie mogę mieć pewności, że tak se dzisiaj przeżyję dzień, że nie popełnię błędu, ale mogę mieć pewność w Bogu, że On postawi mądrość w moim życiu, On postawi ludzi, którzy dadzą mi mądrość w moim życiu, że nie będę musiał popełniać błędów, bo On nie chce, abym popełniał błędy, ponieważ te błędy tak naprawdę przynoszą ból i cierpienie do mojego życia. On chce, abym się uczył na błędach innych. On chce, abym się uczył ze Słowa Bożego. On chce, żebym się uczył od innych ludzi, którzy już pewną drogę przeszli. Dlatego też Pan Jezus zaprasza nas do drogi uczniostwa. Do drogi, w której jest mistrz i jest uczeń. Naszym mistrzem jest Pan Jezus Chrystus. Kiedy jesteśmy na Niego zapatrzeni, to tak naprawdę wtedy czuwamy. Są takie sytuacje w życiu, kiedy coś jest, powiedzmy, wybuchniesz, jest coś niekontrolowanego w twoim życiu, w moim życiu i powiesz, no nie miałem na to wpływu. Ale z doświadczenia swojego wiem, że kiedy spędzam swój czas z Bogiem od samego rana, to ta sama sytuacja, która wyprowadza mnie normalnie z równowagi, która sprawia, że nie jestem w stanie zapanować nad swoimi emocjami, ta sama sytuacja, kiedy jestem w obecności Bożej, kiedy jestem właśnie w miejscu czuwania, tak jak Pan Jezus powiedział do swoich uczniów, kiedy był w Ogrójcu, czuwajcie i módlcie się. Ja myślę, że to była jedna z największych lekcji i ona pasuje bardzo mocno do tego słowa i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Pan Jezus mówi, zwycięstwo nad pokusą jest w spotkaniu ze mną. Jest w spotkaniu z Bogiem. Zwycięstwo nad pokusą jest w przyoblekaniu się w ducha i w postawie uczniostwa, nieustannego uczenia się i wsłuchiwania się, czego Bóg chce mnie dzisiaj nauczyć. Bo może to, czego Bóg chce mnie dzisiaj nauczyć, będzie mi potrzebne jutro.
Taki przykład prosty mi przyszedł. Ostatnio Grześ poprosił mnie o to, abym mu doradził, bo pierwszy raz robił stopę fundamentową, jak to ma zrobić. I kiedy zaczął się dopytywać, nagle doszedł do wniosku, to wcale nie jest takie łatwe, jak mówił ten majster, który ma później murować. To naprawdę trzeba mieć wiedzę, naprawdę trzeba wiedzieć, co się robi. I tak jest. Podzieliłem się doświadczeniem, które mam, wiedzą, którą mam i za każdym razem jeszcze kolejne szczegóły, kolejne szczegóły. Grzesiek zadzwonił, dopytywał i bardzo dobrze. I myślę, że nasza postawa w stosunku właśnie do tego nieupadania w pokusach też powinna być taka. Powinniśmy dopytywać, powinniśmy patrzeć, powinniśmy dopytywać się, powinniśmy patrzeć na postawę naszego Pana Jezusa Chrystusa, w jaki sposób On rozwiązuje pewne sytuacje, w jaki sposób On się zachowuje, kiedy ktoś go źle traktuje. Powinniśmy też czerpać z tych ludzi, których spotykamy na naszej drodze życia, uczyć się, wsłuchiwać się, czego Pan Bóg chce mnie dzisiaj nauczyć. To jest właśnie to czuwanie. Czuwanie i wsłuchiwanie się, co mistrz chce powiedzieć do ucznia. Mieć podstawę ucznia. I o to się modlę, abyśmy wszyscy mieli w dniu dzisiejszym taką postawę ucznia, ucznia zasłuchanego w Pana, który chce nam dać lekcję, abyśmy nie musieli cierpieć, abyśmy nie musieli upadać w pokusach. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro, cześć.